Cześć, witam Was serdecznie i witam Przemka Saletę,
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
byłego mistrza Europy w boksie w wadze ciężkiej, były mistrz świata w kickboxingu, człowiek, który na amatorskich ringach pokonał samego Witalija Kliczkę. Przemek, czy czasami tam siądziesz sobie?
Nie, to była zawodowa walka, to była zawodowa walka w kickboxingu.
W kickboxingu, no tak, ale wygrałeś z nim, tak.
7 Wygrałem, tak.
No, czy sobie tam czasami przy jakiejś lampce wina, czy przy kominku, jak siadasz, wspominasz ten wspaniały moment?
Wiesz co, nie bardzo. Ja akurat tak z natury raczej nie oglądam się za siebie i raczej patrzę na dzień dzisiejszy i to, co jest przede mną. Niespecjalnie też przywiązuję wagę do jakichś pamiątek sportowych. Właściwie naprawdę mam ich bardzo mało, bo większość to rozdałem na różnego rodzaju aukcje. I wiesz co, wychodzę z założenia, że no to, co się już zdobyło, no to już jest i nie ma co tego rozpamiętywać.
No dobrze, a jakie są teraz twoje najbliższe cele? Chyba w niedzielę kolejna jakaś akcja charytatywna, którą ty kierujesz.
Tak, no od 10 lat robimy bieg po nowe życie. Od kilku lat dwa razy w roku. W okresie na wiosnę robimy to w Wiśle, ale no w tym roku wiadomo, pandemia, w związku z tym nie mogło się to odbyć tak, jak było pierwotnie planowane na początku kwietnia. No też osoby po przeszczepach czy dializowane są w grupie wysokiego ryzyka, więc niebezpiecznie byłoby ich gromadzić razem. I w związku z tym, a jednocześnie no szkoda byłoby odpuścić ten event z racji tego, że to naprawdę daje dużego kopa i ludziom po przeszczepach i podnosi świadomość w społeczeństwie i jest to taki event bardzo pozytywny, który nie jest o chorobie, tylko o powrocie do zdrowia. I w związku z tym razem z Arkiem Pilarzem wymyśliliśmy, że po prostu zrobimy taki bieg po nowe życie wirtualny, czyli no ponad 100 osób po przeszczepie będzie biegać ale będzie to robić w bezpiecznych warunkach, tam gdzie mieszkają, w parku, gdzie jest pusto. Natomiast będzie to wszystko transmitowane, koordynowane przez 3 studia w Wiśle, bo w Wiśle pierwotnie miała być ta wiosenna, jak co roku, wiosenna edycja Biegu po Nowe Życie w Warszawie i we Wrocławiu.
Czyli jesteś zajęty, ale czy już przeniosłeś się do Polski? No bo Tak jak ostatnio rozmawialiśmy, to organizowałeś te obozy treningowe w Tajlandii, ale miałeś plan, żeby przeprowadzić się do Europy.
Tak, ja wróciłem do Polski no ponad rok temu, w marcu w zeszłym roku, z pomysłem, żeby to nie odpuszczać rzeczywiście całkiem Tajlandii, ale te obozy przenieść bliżej do Hiszpanii. Potem jednak to wszystko się odwlekło, bo najpierw miałem problemy z kręgosłupem, więc trochę mnie to uziemiło. No, w sezon zima, no to zimę spędzałem w Tajlandii, no bo to jest z kolei w tym czasie sezon turystyczny, w związku z tym robiłem właśnie i obóz, i wyjazdy, i miałem jakieś grupy firmowe. Natomiast no, w tej chwili <laughs> no, świat się zmienił i tak naprawdę no, myślę, że przynajmniej do jesieni te wyjazdy do Tajlandii są zawieszone. No, Tajlandia zamknęła się na turystów. Podobno ma się otworzyć, konkretnie Samui, ma się otworzyć w lipcu, no ale z tego co słyszę, to raczej to będzie połowa września, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. I z tego samego powodu Hiszpania też się przesunęła, no bo wiadomo, że podróżowanie jest mocno utrudnione.
Na czym się teraz koncentrujesz, bo ty jesteś człowiekiem wielu talentów, bo i były i boks, i kickboxing, i trochę celebryta, prowadzisz kursy motywacyjne, jesteś komentatorem telewizji, no, Leonardo da Vinci mógłby tobie pozazdrościć chyba <laughs> talentów, w której z tych ról teraz się czujesz najlepiej.
Wiesz co, wykorzystałem tą pandemię no najlepiej jak potrafiłem. Od ponad 2 lat chodził mi po głowie pomysł nagrania treningów. Takich treningów dla każdego w oparciu o trening bokserski, ale nie tylko. Z mojego takiego doświadczenia już po karierze takiej zawodowej wynika, że najlepszym, najefektywniejszym sposobem zyskania szybkiej formy, sylwetki, dobrego samopoczucia jest połączenie treningu bokserskiego z treningiem siłowym. I no, w czasie pandemii opracowałem to wszystko już tak bardzo dokładnie i nagrałem 8-tygodniowy kurs treningowy. Program nazywa się Knockout 25. Jeśli ktoś ma ochotę sprawdzić, o co w tym wszystkim chodzi, to zapraszam na stronę po polsku pisane knockout25.pl.
Jest to, tak jak mówię, oparte o trening bokserski, ale nie tylko. Krótkie, intensywne treningi, 25-minutowe treningi, 3 treningi tygodniowo przez 8 tygodni. Myślę, że jeśli ktoś je wykonuje na miarę swoich możliwości takich fizycznych, to naprawdę przez te 8 tygodni może złapać dobrą formę.
Co z twoją inną pracą filmową? Pamiętam, że kiedyś chyba dla National Geographic kręciłeś filmy, wcielałeś się w różne role, między innymi byłeś chyba rybakiem, górnikiem, nie wiem jeszcze kim tam. To już jest koniec, zamknięte?
Tak, ten program Najcięższe zadania, to było półtora sezonu. Także tego w tej chwili nie robię. Generalnie no, jakby z telewizją w tej chwili nie jestem związany, jestem wolnym strzelcem, ale to też wynika w dużej mierze z tego, że jednak no, większość ostatnich 5 lat to spędziłem w Tajlandii.
Po 3 miesiącach no, wraca chyba miłe twojemu sercu takie zainteresowanie boksem. Boks wraca, odmraża się. Jak sądzisz, jakie zmiany tutaj nastąpią w tym boksie? No jedna jest bezsprzeczna, no, promotorzy cisną zawodników, żeby mniej zarabiali.
No, generalnie rzecz biorąc, koronawirus zmienił dzisiejszy świat i bez względu na to, czy ktoś się tym przejmuje, czy nie, dotyczy to wszystkich, dotyczy też to sportu. Są ograniczenia, jeśli chodzi o organizację różnych gal bokserskich, w ogóle eventów sportowych, przede wszystkim jeśli chodzi o publiczność. Wpływy z biletów, szczególnie w polskich warunkach, były jednak dużą częścią budżetu każdej gali, także myślę, że wszyscy musimy się do różnych zmian dostosować i stawki poszły w dół i nie mam na myśli tutaj tylko i wyłącznie boksu czy w ogóle sportu, ale generalnie rzecz biorąc w wolnych zawodach chyba wszędzie płacą mniej. No jest w tej chwili tak jak jest, no nie ma co narzekać. Myślę, że lepsze jest praca za mniej niż brak pracy w ogóle.
Ty jako wolny strzelec odczuwasz to?
No, odczuwam, dlatego że no tak między Bogiem a prawdą to od powrotu z Tajlandii od marca w ogóle nie pracowałem, no bo wszelkiego rodzaju czy szkolenia, czy kursy motywacyjne, wszystko, gdzie się ludzie zbierają, jest ograniczone, czy właściwie do tej chwili to się po prostu nie odbywa. Więc myślę, że wszyscy stracili bardzo dużo pracy, no i też sporo pieniędzy.
Kilka tygodni temu odbyły się pierwsze w Polsce gale walk na gołe pięści. Jak ci się to podoba? Jaka jest twoja opinia?
Rzeczywiście mi się podoba. Ja widziałem dwie takie gale. W marcu była, w marcu? Nie, w styczniu była gala Wotore, z tym, że to było połączenie MMA i jednak w moim odczuciu walka bokserska na gołe pięści ma dużo więcej sensu, jest bardziej widowiskowa. Też osobiście uważam i zresztą na potwierdzenie moich słów są różnego rodzaju badania, że owszem, wygląda to brutalnie i krwawo, bo tych rozcięć jest sporo. W momencie, kiedy uderza się gołą pięścią w skórę, w twarz, no to krew się leje, ale no jest dużo bezpieczniejszy od boksu. Ja sobie przypominam takie badania sprzed ponad 20 lat ze Szwecji, gdzie porównywano właśnie szkodliwość boksu z walkami na gołe pięści. No i okazuje się, że w walkach na gołe pięści owszem, krwi leje się więcej, ale nie ma zniszczeń mózgu, przynajmniej takich zniszczeń mózgu, bo po pierwsze tych ciosów jest mniej, po drugie walki są krótsze, no i po trzecie, i to jest chyba najważniejsze, ręka ludzka jest zbudowana w ten sposób, że jak się uderzy kogoś z całej siły w czoło, to raczej złamie się ręka niż czoło. W boksie w momencie, kiedy rękę się tejpuje, później jest rękawica, walki trwają po 10 czy 12 rund, można tych uderzeń przyjąć więcej, ale każde takie uderzenie to jest jednak ogromny wstrząs dla mózgu. Jak się porówna dane z różnych sportów walki, no to boks rzeczywiście jest najbardziej niebezpieczny, bo jednak kilkadziesiąt osób w ciągu roku co roku umiera.
No po tobie tego nie widać, no ale tam się śmieli, że ty miałeś miękką szczękę, <laughs> dlatego szybko padałeś i nie miałeś takich uszkodzeń.
Znaczy ja rzeczywiście nie miałem, jakby sam knockout to nie jest problem, bo to jest po prostu uderzenie w splot nerwowy i człowiek ma problem z błędnikiem i tak dalej, nie może kontynuować. Najgorsze jest obijanie głowy przez 10 czy 12 rund, szczególnie w sytuacji w tych niższych kategoriach, gdzie ciosów jest więcej. Często no, bardzo drastycznie robi się wagę, więc organizm jest też odwodniony. I tak obrazowo to przedstawiając, ten mózg, gdzie płynu mózgowego też jest w czaszce mniej, obija się po prostu o ścianki czaszki, no jak orzeszek w łupince.
Powiedz, czy prawdą jest, bo takie plotki krążą, że dostałeś ofertę wystąpienia w walce na gołe pięści?
<laughs> Nie, ale co ciekawe, słyszę to po raz drugi dzisiaj. <laughs> Ja mogę ci odpowiedzieć to samo, co wcześniej odpowiedziałem. Nie dostałem takiej oferty. Lepiej nigdy nie mówić nigdy, bo rzeczywiście jest to kuszące, choć jeśli się popatrzy na to tak racjonalnie, no to wiek raczej mi nie sprzyja, jeśli chodzi o poważny sport. No z drugiej strony no to raczej jest zabawa niż poważny sport.
No ale gdyby była jakaś poważna oferta taka...
No, wolę nie mówić nie, wolę się nie zarzekać.
Przemek, wszystkiego najlepszego, miło z tobą pogadać jak zawsze. Do miłego, dzięki. Cześć, cześć.
Dziękuję bardzo.